Wróciłam do nabiału. Co z trądzikiem? Siemaneczko, bardzo mi miło powitać Was na kanale. Dzisiaj będzie film pogadankowy i poruszymy sobie właśnie temat y, nabiału w diecie, jeżeli chodzi o trądzik. Jeżeli mnie nie śledzicie tutaj na kanale, to tak w ramach wyjaśnienia, żebyśmy mogli przejść po prostu dalej do tematu tego nabiału, to yy, wiecie, bądź właśnie nie wiecie, <laughs> będzie skrót. Yy, miałam trądzik, miałam trądzik bardzo duży, dwukrotnie brałam na ten trądzik antybiotyk, nic mi w ogóle kompletnie nie pomógł ten e, antybiotyk i zostałam tak jakby pozostawiona sama sobie. No i właśnie dietą, e, różnego rodzaju kosmetykami, które sama gdzieś tam e, właśnie, które sama gdzieś tam e, podpatrzyłam, e, poczytałam i zaczęłam po prostu stosować, wyprowadziła moją skórę na prostą. E, na kanale jest film, w którym Wam mówię mm, o tym, jak pokonałam trądzik bez antybiotyku, co zrobiłam, żeby właśnie mm, tego trądziku się pozbyć, i w jednym z tych podpunktów był właśnie uwzględniony nabiał, a w zasadzie rezygnacja z nabiału. No i powiem Wam, że ja przez bardzo, bardzo długi czas, właśnie ze względu na moją cerę, nabiału unikałam. A w zasadzie praktycznie go wyeliminowałam z mojej diety. Oczywiście zdarzało się gdzieś tam, nie wiem, jak wyszliśmy gdzieś na miasto z przyjaciółmi, czy na jakąś kawę, czy no nie wiem, jakiś deser zjeść, ciasto czy coś tam, no to gdzieś tam, gdzieś tam ten nabiał się no przemycał, że tak powiem, ale jednak jakieś sery, pizze, kawa z mlekiem, tego typu rzeczy całkowicie odcięłam. No i bardzo uważałam właśnie na to, co jem i bardzo dużą uwagę przykładałam do tego, co jem, właśnie patrząc tutaj pod kątem tego nabiału, wiadomo, z uwagi na moją cerę i problemy skórne. No więc ten trądzik u mnie, tak jak zresztą widać teraz, no ustąpił po wielu próbach, <laughs> wielu miesiącach walki. No i właśnie, co jest z tym nabiałem? Słuchajcie, powiem Wam, że zgłupiałam, jeżeli chodzi o ten temat, no bo wszędzie, gdziekolwiek nie poczytacie, no to właśnie bardzo duży nacisk kładziony jest na ten nabiał w diecie, czyli że to nabiał powoduje właśnie te wypryski, że, że sery, mleka i, i tego typu produkty po prostu no, wzmagają nasz wysyp, nasze problemy skórne i że jeżeli się z nimi zmagacie, to warto właśnie ten nabiał odstawić. No i ja, ja też te artykuły czytałam, ja też e, właśnie ze względu na te wiadomości, informacje, które gdzieś tam zasięgnęłam i które też powtarzał mi dermatolog pierwszy, u którego byłam. Tak, tak też zrobiłam i tego nabiału nie jadłam. Więc co się zmieniło? No otóż słuchajcie, nie wiem w sumie nawet jakim, co, czego ja szukałam w tym internecie, ale gdzieś tam mnie przerzuciło, <laughs> wiecie, w odmęty i trafiłam na jakieś forum, czy to był jakiś artykuł e, i pod tym artykułem były jakieś komentarze e, właśnie osób, które miały trądzik, które gdzieś tam ten nabiał odstawiły e, i po jakimś czasie do jedzenia nabiału wróciły i trądzik, uwaga, nie wrócił. <laughs> No i właśnie, ja już y, powiem Wam, że y, no od y, końcówki tamtego roku gdzieś tam trochę tego nabiału jadłam więcej. Y, nie zauważyłam, żeby wpływało to jakoś mocno na stan mojej skóry. Nie zauważyłam też, żeby jakoś, wiecie, tutaj żołądkowe problemy się nasiliły. Zaznaczę, że y, nie piłam w ogóle mleka. Jeżeli chodzi o mleko, czy to do kawy, czy ogólnie, nie wiem, do owsianki, tego typu rzeczy, ja mleka nie tykam już nie wiem ile czasu, ale sery, jakieś, wiecie, żółte, mozzarella, sery brie, śmietanka do kawy, takie rzeczy gdzieś tam sporadycznie się pojawiały, ale od początku tego roku, czyli no gdzieś tak końcówka stycznia, zaczęłam jeść po prostu tego nabiału więcej. Teraz są takie dni, że na przykład przez cały tydzień potrafię jeść sobie na przykład dwa razy dziennie albo raz dziennie gdzieś tam jakiś kawałek sera do, do śniadania na przykład, czy to żółtego, czy to właśnie sera brie, czy gdzieś tam jakieś, wiecie, mozzarella, tego typu rzeczy. Piję też kawę ze śmietanką i to dość taką wysokokaloryczną, więc no można powiedzieć, że wiecie, <laughs> pojechałam po bandzie, jeżeli chodzi o ten nabiał. No ale tak, zaczęłam, zaczęłam jeść, no i słuchajcie, mamy już w zasadzie pół roku, odkąd tak ten nabiał sobie spożywam. No i oprócz tego, że wysypuje mnie raz w miesiącu przed kobiecymi dniami, i to nie jest taki wysyp, jak był wcześniej, ale gdzieś tam się pojawiają, wiecie, pryszcze gdzieś na brodzie, czy zresztą pewnie tutaj będziecie widzieć jakieś tam strupki już pogojone. To nie dzieje się w zasadzie nic więcej niepokojącego. Nie wiem, jak będzie dalej, bo może nie wiem, po prostu mój organizm jeszcze po tej długiej takiej przerwie od niejedzenia nabiału, jeszcze ten nabiał po prostu, nie wiem, może toleruje przez ten czas. No ale wydaje mi się, że jeżeli miałoby się coś takiego, wiecie, hardkorowego dziać, to już by coś się podziało. Jeżeli chodzi o mój sposób żywienia, no to też się troszeczkę zmieniło, bo też zwracam uwagę na węglowodany.
na ilość węglowodanów, jakie spożywam, więc no, w, w zasadzie, w zasadzie tyle się zmieniło, ale tak jak mówię, właśnie z tym nabiałem chciałam do Was przyjść, bo no nie wiem, co mam o tym myśleć, powiedzcie, <laughs> powiedzcie mi proszę, czy ktoś z Was tam po drugiej stronie też jest w takiej sytuacji jak ja i odstawił nabiał całkowicie z uwagi na trądzik. Trądzik zniknął, e, niezależnie od tego, czym tam z nim walczyliście, ale zaczęliście jeść normalnie nabiał i później i, i się nic nie dzieje. Wiem, że po antybiotyku na przykład, jak ktoś bierze, wiecie, takie te już ciężkie antybiotyk, antybiotyki, no to izotek i te rzeczy, no to ludzie też oglądałam właśnie na amerykańskim gdzieś tam anglojęzycznym YouTubie, że no jak kończą kurację, to po prostu, wiecie, nie zwracają uwagi na to, co jedzą, e, słodycze czy coś tam, nabiał i, i wiecie, skóra jest tak jak była. Oczywiście nie u wszystkich, no ale gdzieś tam jakieś takie głosy się pojawiają. Więc jestem po prostu ciekawa, jak to wygląda u Was, jak to wygląda z Waszej perspektywy. Ja nie zamierzam jakoś, wiecie, drastycznie jeszcze zwiększać ilości tego nabiału w mojej, w moim sposobie żywienia, w mojej diecie, to złe słowo, po prostu tego, jak się odżywiam, bo wydaje mi się, że mam taki zdrowy balans, no bo jednak, wiecie, też nie chcę przesadzić w drugą stronę, no ale tak jak mówię, moja skóra jakoś na tym bardzo nie cierpi. Jeżeli chodzi tutaj o kwestie żołądkowe, no to też jest wszystko w porządku. Zauważyłam tylko, że ostatnio kawa mi trochę nie podchodzi, chyba znowu muszę zrobić sobie detoks delikatny od kawy, bo jak wypiję sobie kawę rano do śniadania, to później czuję się tak średnio, ale jak wypiję tylko jedną w ciągu dnia po południu, to jest ok. Także tutaj z, z kawą muszę trochę przystopować. Więc tak, tym przyszłam się z Wami podzielić, o tym przyszłam dzisiaj pogadać. Pomyślałam, że warto zrobić taki update, no z tego względu, że jest ten wcześniejszy film na kanale, o którym, w którym Wam mówię, że, że ten trądzik udało mi się wyleczyć, pokonać właśnie dzięki też między innymi odstawieniu nabiału, że ten nabiał przestałam jeść. No a teraz do niego wróciłam. Będę Was na pewno update'ować, bo też jestem ciekawa, co się, co się podzieje. Mam nadzieję, że nic się nie podzieje, no bo tak jak powiedziałam wcześniej, wydaje mi się, że już pół roku to jest taki czas, gdzie coś by się tam już, wiecie, zaczęło pojawiać i kiełkować. Ehm, więc jestem dobrej myśli, no bo słuchajcie, no brakowało mi na przykład, nie wiem, pizzy z jedzenia od czasu do czasu. A serio, w tamtym czasie, kiedy ten nabiał odstawiłam, to miałam po prostu wrażenie, że jak nie jadłam go, a gdzieś tam mi na przykład, tak jak Wam mówiłam, że gdzieś tam na kawa z mlekiem wleciała na mieście, bo byliśmy, nie wiem, w restauracji i po prostu zamówiłam sobie latę i no nie zapytałam, czy mogą mi zrobić z mlekiem roślinnym, tylko przyszło takie z, ze zwykłym mlekiem, no i po prostu je wypiłam, no to ja naprawdę miałam wrażenie, że ta moja twarz jest zaogniona, że gdzieś tam jakieś, wiecie, takie krostki podskórne mi wyskakują. Nie wiem, czy to było w mojej głowie, no raczej nie, bo, no bo mam zdjęcia z tamtego okresu i moja skóra nie wyglądała dobrze. No więc tym bardziej stwierdziłam, że warto przyjść i o tym powiedzieć. Czekam na Wasz odzew, czekam na Wasze komentarze. Jeżeli ktoś jest właśnie w takiej sytuacji jak ja, to bardzo chętnie. Jeżeli ktoś się zna na tym, albo nie wiem, gdzieś jakimś cudem ten, <laughs> ten film obejrzy jakiś, nie wiem, lekarz, dermatolog, czy osoba właśnie pod opieką dermatologa, która miała taki sam problem, no to po prostu napiszcie, co o tym sądzicie, jak to wygląda z Waszej perspektywy, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. E, także z mojej strony to tyle. Tak jak mówię, czekam na komentarze, bardzo chętnie poczytam i jestem ciekawa, jakie jest Wasze doświadczenie, zdanie, opinie. E, co tam gdzieś kiedyś przeczytaliście, co Wam przemknęło na ten temat, bo no, bo tak jak powiedziałam, zgłupiałam, po prostu zgłupiałam, bo myślałam, że po prostu mam bana na nabiał do końca mego żywota, a jak się okazuje, jednak nie, <laughs> więc tak, dzięki za dzisiaj, fajnie, że jesteście, fajnie, że przyszliście, fajnie, że kliknęliście w ten film, mam nadzieję, że miło spędziliście tych kilka minut ze mną i cóż, widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Na razie.